Cześć, coś ostatnio nie mam farta do zakupów elektroniki. I już Wam tłumaczę, skąd się wzięło u mnie takie przypuszczenie. Właśnie jadę zawieźć do serwisu drugie z trzech urządzeń, które kupiłem w ostatnich, powiedzmy, pół roku. Pierwszym był wideorejestrator samochodowy, który przestał działać już po chyba miesiącu albo półtorej miesiąca użytkowania. Pewnego dnia po prostu nie zareagował na podłączenie do zasilania, więc pierwsze moje przypuszczenie było takie, że coś jest nie tak z zasilaczem dołączonym przez producenta. No niestety nie, na innym zasilaczu również nie było reakcji. Podobnie nie było reakcji również po podłączeniu do komputera. Także no tutaj zwrot do sklepu, no i sklep dalej się zajął organizacją całą zgłoszenia reklamacyjnego. Całość trwała jakieś trzy tygodnie, a na protokole z naprawy znalazłem adnotację odnośnie wymiany modułu ładowania i aktualizacji oprogramowania. Drugie urządzenie, czyli to, które właśnie teraz wiozę do serwisu, to taki oto fajny telefonik od znanego i lubianego chińskiego producenta. Widziałem w internecie sporo informacji odnośnie właśnie takiego problemu, jaki wystąpił, czyli zawieszeniu się urządzenia podczas uruchomienia na wyświetlaniu logo Android One. W czasie poszukiwania jakiejś magicznej kombinacji klawiszy, która pozwoliłaby mi na wymuszenie uruchomienia systemu i przejście gdzieś dalej niż tylko logo Androida, trafiłem na sporo postów mówiących o tym, że takie problemy występują w tym modelu. I najlepszym rozwiązaniem jest albo wgranie nowego oprogramowania, albo kontakt z serwisem. Ja zdecydowałem się na to drugie rozwiązanie z kilku powodów. Po pierwsze, nie po to kupuję urządzenie nowe z oficjalnej polskiej dystrybucji, żeby w razie problemów samemu szukać rozwiązania. Po drugie, zdarzały się sytuacje, które również były opisane w internecie, według których po takiej próbie instalacji oprogramowania urządzenie było już trwale uceglone, a w związku z tym, że użytkownik podjął próbę samodzielnej naprawy, no to niestety, ale gwarancja już nie została uznana. I tak naprawdę telefon zmienia się wtedy bardzo szybko w dość kosztowny przycisk do papieru. Po trzecie, minęło już dosyć dużo czasu, od kiedy ostatni raz bawiłem się we flaszowanie oprogramowania na telefonie z Androidem. W serwisie takie urządzenie powinno zostać naprawione sprawnie i w miarę szybko.
Już wczoraj odwiedziłem sklep, w którym dokonałem zakupu. No i tam oczywiście uzyskałem informację, że mogą przyjąć taki telefon na naprawę gwarancyjną, z tym, że potrwa ona od dwóch do trzech tygodni. Czyli podobnie jak w przypadku pierwszego urządzenia, również pojawia się termin trzytygodniowy. Jednocześnie sprzedawca polecił mi skorzystanie z lokalnego serwisu, który ma autoryzację do wykonywania napraw gwarancyjnych od tego producenta telefonów, więc taka naprawa gwarancyjna nie powinna przysporzyć większych problemów. To po pierwsze. Po drugie, powinna odbyć się znacznie szybciej. Zobaczymy, jaka będzie wstępna informacja po zostawieniu telefonu. Dobra, udało się zaparkować. To oczywiście strefa płatnego parkowania. Całe szczęście nie muszę biegać gdzieś tutaj w poszukiwaniu parkomatu. Mogę sobie skorzystać z aplikacji. No jeszcze tylko trzeba zostawić odpowiednie oznaczenie za szybą. No i idę szukać gdzieś tutaj tego serwisu, bo powinien być w najbliższej okolicy. Dobra, widać tutaj już logo, że jest autoryzowany serwis Xiaomi. No i zobaczymy, czy to aby na pewno tutaj. No i okazuje się, że nie jest to do końca prawdą, co mi powiedział sprzedawca w sklepie, ponieważ tutaj no, niby jest serwis Xiaomi, ale zajmuje się on tylko przyjęciem telefonu do naprawy i od razu odesłaniem go do jedynego w Polsce serwisu, gdzieś tam chyba w Piasecznie. Także tak czy inaczej na naprawę będę dosyć długo pewnie czekał, no bo jeszcze wysyłka może się nieco opóźnić w związku z majowym weekendem. I minęły prawie dwa tygodnie. Tak naprawdę naprawa trwała nieco krócej, bo informację o tym, że urządzenie jest gotowe do odbioru, dostałem w zeszły piątek po południu. Ale jakoś tam nie miałem czasu, żeby się ani w piątek, ani w sobotę tutaj pojawić. W związku z czym dzisiaj w poniedziałek dopiero pojawiam się tutaj w serwisie, który akurat w przypadku Xiaomi jest bardziej placówką pocztową niż serwisem. Ale za chwilę zobaczymy, co zostało naprawione.
Dziękuję bardzo, do widzenia. No i dobra, cała akcja się powiodła. Widzę, już odpaliłem telefon i przeszedł przez ten etap, na którym wcześniej się zawieszał. Zaraz siądę do samochodu, to jeszcze sprawdzę dokładnie, jaki jest raport z serwisu po, po naprawie urządzenia. No dobra, to zobaczmy teraz, jak to wyglądało od strony serwisu. Telefon był w C C S na Puławskiej w Piasecznie. Dobra, ja zostawiłem go trzydziestego kwietnia, nie, dwudziestego dziewiątego kwietnia. Tutaj według raportu z serwisu dotarł on do naprawy siódmego maja, czyli już po całym tym majowym weekendzie. Data zakończenia naprawy ósmego maja i całą naprawą była aktualizacja oprogramowania. Czyli w sumie coś, co teoretycznie mogłem zrobić w domu. Nie wiem, co prawda, jakby się na to yy, zapatrywała dalsza, kwestia dalszej gwarancji. Nie mam uchwytu do kamery, także ona tutaj będzie trochę latać. Ale to już jest wszystko, co miało się pojawić w tym odcinku. Napiszcie w komentarzach, jakie wy macie doświadczenia z tą znaną i lubianą chińską firmą. Możecie też napisać, jakie macie doświadczenia z korzystaniem z serwisu i czy wasze urządzenia również wylądowały właśnie w Piasecznie. A za dzisiaj dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!